Cztery, trzy, dwa, jeden i wystartowali biegacze w ramach dwudziestej siódmej Ogólnopolskiej Pętli Rudnickiej.
Ponad stu biegaczy wystartowało w dwudziestym siódmym Ogólnopolskim Biegu Masowym Pętla Rudnicka. Zawodnicy mogli się sprawdzić na dystansie trzynastu kilometrów.
Dzisiaj dwudziesta siódma edycja ogólnopolskiego biegu Pętla Rudnicka i cieszymy się, że wracamy do tego terminu majowego, bo ostatnie dwa lata były trudne do realizacji właśnie różnego rodzaju imprez, między innymi naszej pętli. I akurat pogoda nam dzisiaj na szczęście dopisuje i widzimy bardzo duże zainteresowanie i dzieci, i młodzieży, no i osób, które zapisały się do biegu głównego.
Pętla Rudnicka to lokalne wydarzenie cieszące się od lat dużą frekwencją.
Jestem na emeryturze i to jest taka odskocznia, rozrywka. Wciągło mnie to. W Rudnikach jest naprawdę, porównując do organizacji innych, to tutaj jest perfekt.
To już jest mój czwarty występ tutaj i chcę podtrzymywać tradycję. Jest po prostu wydarzenie tutaj lokalne, w którym można się sprawdzić dla lokalnych biegaczy. No, myślę, że duża część tych ludzi trenuje specjalnie pod to, żeby wystąpić ten raz w, w Pętli Rudnickiej.
A ja to właśnie startuję już od, od, od kilku lat właśnie i w tamtym, w tamtym roku też startuję i w tym roku też startuję.
Wydarzeniu towarzyszyły atrakcje zorganizowane dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka.
Dla najmłodszych przygotowaliśmy szereg różnych atrakcji. Są to warsztaty kulinarne, oczywiście propagujące zdrową żywność, zdrowe odżywianie się. Są to dmuchańce dla dzieci. Mamy bryczkę z kucykami, darmowe przejazdy właśnie dla wszystkich dzieciaków. Mamy konkurencje sportowe, które za chwilę będą się też tutaj odbywały. Mamy oczywiście jakiś catering, jakieś zapiekanki dla tych dzieciaków, soczki ufundowane przez naszych sponsorów. Mamy też tutaj takie stoisko, gdzie można wymazać się, jeżeli chodzi o dawców szpiku. Też jest to taka dla nas ważna sprawa, że możemy takie coś połączyć i zorganizować przy tej naszej imprezie. Myślę, że dzieci będą miały tutaj na pewno co robić dzisiaj.
Wszyscy zawodnicy otrzymali pamiątkowe medale i dyplomy. Na najszybszych biegaczy czekały puchary oraz nagrody rzeczowe.